Witam w Poznaniu, mieście słynącym z koziołków, rogali świętomarcińskich, międzynarodowych targów poznańskich czy terenów rekreacyjnych wokół Jeziora Maltańskiego. Poznań to piąte pod względem wielkości miasto w Polsce, które jest jednym z pionierów pod względem poziomu edukacji, standardu życia czy biznesu. Tutaj też mieści się siedziba HAURATONPolska, a nasze odwodnienia znalazły swoje zastosowanie na wielu ciekawych inwestycjach. Przyjrzyjmy się zatem bliżej kilku z nich. Tego budynku nie trzeba przedstawiać chyba żadnemu poznaniakowi. Okrąglak, perła modernizmu zaprojektowana przez Marka Leykama. Powstał na przełomie lat 40. i 50. To dziewięciopiętrowy budynek w kształcie walca, który przez wiele lat był jednym z najbardziej popularnych domów towarowych w mieście. Gruntowny remont rozpoczął się tu w 2011 roku. Odwodnienie liniowe zostało zaprojektowane przez biuro projektowe Termostudio i tym samym HAURATON również miał tu swój wkład. Przed wejściami do budynku zamontowano korytka szczelinowe. Charakterystyczna wąska szczelina jest na tyle dyskretna, że na pierwszy rzut oka odwodnienie wydaje się prawie niewidoczne. Zostało ono ułożone po łuku, tak by idealnie wkomponowało się w bryłę budynku, a jednocześnie spełniało swoją funkcję odwadniającą. NowyRynek to nowe miejsce na mapie Poznania, które powstało na terenie dawnego dworca autobusowego. Usytuowany w centrum miasta, nieopodal dworca głównego. Jest to kompleks budynków biurowych o ciekawej architekturze. Przestrzeń ta będzie stanowiła nowe centrum biznesowo-kulturalne przyjazne mieszkańcom, jak i turystom. Oddany niedawno do użytku budynek D został zaprojektowany przez architektów z Medusa Group. Tak prestiżowe miejsce wymagało zastosowania odpowiednich rozwiązań. Takimi właśnie okazały się produkty Recifix HiCap usytuowane wokół budynku, jak i Faserfix KS na wjeździe do garażu podziemnego.
Odwodnienie HiCap koresponduje z nowoczesną architekturą budynku i otaczającą go przestrzenią. Projekt wymagał od nas zastosowania odwodnień o minimalistycznym wyglądzie, a także dużej pojemności hydraulicznej. I te dwa założenia spełnił system kanałów z funkcją retencji Recifix HiCap. Dzięki unikalnej konstrukcji kanału, a także wytrzymałości odwodnienia, system pozwolił na jednorodną budowę ciągu znajdującego się w strefie ruchu pieszego i w strefie ruchu pojazdów. Aby zabezpieczyć zjazd do garażu podziemnego przed napływającą wodą deszczową, zdecydowano się na zastosowanie odwodnień betonowych Faserfix KS Ze specjalnie zaprojektowanymi rusztami żeliwnymi. Są to ruszty o konstrukcji prętowej, posiadające bardzo dużą powierzchnię wlotową, a także pozbawione są elementów poprzecznych mostków, które umożliwiałyby przepływanie wody do wnętrza.
Mieszkańcy Poznania z sentymentem wspominają dawne kino Bałtyk. Jego godny następca, Bałtyk Tower, to neomodernistyczny kameleon, który w zależności od miejsca, z którego na niego patrzymy, wygląda zupełnie inaczej. To bardzo ciekawy projekt, który powstał we współpracy z jedną z najlepszych pracowni projektowych na świecie, MVRDV z Holandii, we współpracy z polską pracownią architektoniczną Natkaniec Olechnicki Architekci. Przystań to przestrzeń pomiędzy monumentalnym budynkiem a znajdującą się tuż obok Centrum Kreatywności i Biznesu Concordia Design. To nowe miejsce spotkań towarzyskich wielu poznaniaków. Ten nowy naturalny ciąg komunikacyjny wymagał zastosowania odpowiedniego odwodnienia, które idealnie wkomponuje się w tutejszą przestrzeń.
Ze względu na dostępną niewielką wysokość pod zabudowę odwodnień liniowych zaprojektowaliśmy specjalny wariant odwodnieniowego Recifix High Cap o mniejszej wysokości, ale większej szerokości, umożliwiający prawidłowy odbiór i retencję wody deszczowej z powierzchni wokół budynku.
Płytkie koryta Faserfix KS znalazły swoje zastosowanie przy schodach. Umiejscowienie ich pod deskami zapewniło odbiór wody spływającej po stopniach. W bliskim sąsiedztwie Bałtyku znajduje się Rondo Kaponiera. To jeden z najważniejszych ciągów komunikacyjnych w mieście. Krzyżują się tu linie tramwajowe, autobusowe, rowerowe oraz ruch pieszy. Węzeł łączy ze sobą centrum miasta z dworcem PKP, lotniskiem i stadionem miejskim.
Z punktu widzenia instalacji sanitarnych inwestycja Rondo Kaponiera była dla nas bardzo ciekawym i wymagającym przedsięwzięciem, a raczej inżynierskim wyzwaniem. Przede wszystkim dlatego, że łączy ze sobą funkcje zarówno obiektu kubaturowego, drogowego, jak i podziemnego węzła komunikacyjnego. Wymagało to od nas bardzo szczegółowej analizy i wprowadzenia indywidualnych, dedykowanych rozwiązań.
Projekt okazał się być bardzo wymagający. Skupia się tutaj ruch pieszy. Należało zastosować odwodnienia o odpowiedniej szerokości, które poradzą sobie z odbiorem nadmiaru wody. Każde przejście podziemne zostało wyposażone w odwodnienie liniowe z rusztem żeliwnym szczelinowym pokrytym powłoką KTL. Zabezpiecza ona ruszty przed korozją.
W granicach dzielnicy Grunwald powstał kompleks czterokondygnacyjnych budynków Ubik Business Park. Jeden z nich to zabytkowy obiekt koszarowy, który pełni funkcję biurową z wydzieloną częścią restauracyjną. O podkreślenie wyjątkowych walorów tego obiektu o bogatej historii i jednocześnie nadanie mu szczególnego charakteru dzięki zastosowaniu rozwiązań wysokiej klasy architektury współczesnej zadbała pracownia CDF Architekci, która ma tutaj również swoją siedzibę. Swoje zastosowanie znalazły tu odwodnienia liniowe szczelinowe zbierające wodę wzdłuż budynku oraz Faserfix KS z rusztem szczelinowym na wjeździe do garażu. Ważną rolę w zagospodarowaniu zebranej wody deszczowej odgrywa tutaj usytuowany pod zabytkowym drzewostanem i aż 5 metrów pod ziemią system rozsączania. Znajdujemy się na terenie kompleksu obiektów sportowych na Golęcinie, na których modernizacja głównej bieżni zakończyła się w 2020 roku. Stadion ten spełnia wymogi World Athletics i odbywają się tutaj spotkania o charakterze lekkoatletycznym rangi międzynarodowej. Istotnym elementem całego kompleksu było skupienie się na odpowiednich odwodnieniach, tym razem z grupy produktów Sportfix.
Kompleks obiektów sportowych na Golęcinie został wyposażony w odwodnienie pełnowymiarowej bieżni lekkoatletycznej, a także elementy do zabudowy rowu z wodą i piaskownicę do skoków w dal. Na boisku treningowym zainstalowano odwodnienie szczelinowe Sportfix, wykończone białą pokrywą wyznaczającą pierwszy tor bieżni.